Uważam, że ogólnie Denis zanotował największy upadek. Nie wiem, czy się zgadzacie. No jakby kwintesencją tego było to, że założył, wiecie, on niby, że taki zasadowy i tak dalej, a typ założył OnlyFansa. Co on rzucał w ogóle na OnlyFansa?
Mnie już wkurza ten dziad leśny.
Bo na wykopie widziałem takie rzeczy, ale ja nie wiem, czy to nie było udawane. Że w takich majtasach i że tam coś tam się odznaczało, to były prawdziwe zdjęcia, czy jakieś udawane? W sensie fejki. No to wiecie, no to jest... Trochę go wpuścili w maliny, nie? No bo tak, banda, to już mówię któryś raz, że oni chcieli robić agencję OnlyFans, czyli Boxdel, Ferrari, chyba Denis też i Zony. Bo tam nawet widziałem, się kręciła taka dziewczyna, co też w Goats proponowała, że ej chłopaki, załóżcie agencję OnlyFans i chyba ona tam z nimi miała to prowadzić, nie mam pojęcia. I Denisa wpuścili na pierwszy ogień i <laughs> Denis, no nie wiem, no bardzo stracił, no bo no ja na przykład go nie traktuję poważnie kompletnie, nie? Jakbym go 2 lata temu zobaczył na ulicy, no to bym powiedział, o kurde, to ten, on jest groźny gość. A teraz jakbym go zobaczył na ulicy, to bym też bym zszedł, ale to bardziej z politowania, nie? Z drogi. Że naprawdę teraz jakby wzbudza takie uczucia Denis. Wiadomo, że to pewnie będzie mi się odgrażał i tak dalej, no to ale to proszę bardzo. Ale no uważam, że bardzo go chłopaki wrzucili na minę, nie? No bo jednak jego zdjęcia w majtasach, uważam, że on właśnie najwięcej stracił ostatnimi czasy, jeśli chodzi wizerunkowo. No bo Boxdel wizerunkowo aż tak nie stracił, bo większość internetu wiedziała już od roku, jaki jest Boxdel, nie? Natomiast Denis w porównaniu jaki był, gdy wchodził do Freak Fightów, a jaki wizerunek ma teraz, to to jest ogromna przepaść. On w ogóle chyba teraz miał walczyć. No i chyba będzie walczył. I jestem ciekawy, czy osoby, z którymi będzie walczył, będą potrafiły mu powiedzieć parę słów. Ciekawi mnie to bardzo.